Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj podsumowujemy październik, czyli zapraszam Was na ulubieńców. Pogoda za oknem jest przepiękna, czyli ja witam Was w takim jakże pozytywnym i bardzo, ale to bardzo dobrym humorze. Październik e, troszeczkę minął pod znakiem chandry jesiennej, ale gładko poszło, szybko minęło, także <laughs> już teraz wracam do Was w takim bardzo dobrym humorze. E, podsumowujemy miesiąc październik. Październik minął też pod znakiem imprez urodzinowych, ale o tym też nie wspominam, bo też troszeczkę tak było nie za ciekawie, jeśli chodzi o moje urodziny, ale udało mi się przetestować kilka produktów, o, którym chcia-, o których chciałam Wam powiedzieć. Niektóre może już znacie, gdzieś tam widziałyście na moim kanale, ale właśnie w tym miesiącu używałam sobie namiętnie tych produktów i chciałam się z Wami właśnie tymi produktami podzielić, także zapraszam wszystkich chętnych. Słuchajcie, moi drodzy, zaczniemy od pielęgnacji standardowo, tak jak zawsze u mnie na kanale i w ulubieńcach, i pokażę Wam trzy produkty do włosów tej samej marki, które dostałam właśnie chyba do przetestowania, tak? I są to, jest to marka Enbiotica, BioWax i tutaj mam maskę intensywnie regenerującą, następnie mamy B B, odżywka pielęgnacyjna, coś takiego, nowość. I dodatkowo do, do tego dostałam jeszcze do włosów suchych i zniszczonych, oczywiście to jest cała seria, dwufazowa odżywka bez spłukiwania. I to, co chcę Wam od razu powiedzieć, to to, że te odżywki, ta seria konkretna, tak nieziemsko pachnie. Ja w sumie przetestowałam cztery, to jest czwarta moja maska z tej, z tej serii, z każdej jestem zadowolona, ale taki przepiękny zapach i tak długo się utrzymujący, tak po prostu przepięknie pachnący, dopiero ta seria ma. To jest po prostu strzał w dziesiątkę, to jest po prostu normalnie taki cud, miód i malina dla moich zmysłów. Ja uwielbiam ten zapach, jak umyję włosy, zastosuję sobie właśnie te produkty, to później przez trzy dni moje włosy tak przepięknie pachną i naprawdę to się zdarza pierwszy raz, kiedy ja mogę chwalić produkt pod względem zapachu i utrzymywania się tego zapachu. Poza tym, że one właśnie mm, przepięknie działają, świetnie nawilżają, nie obciążają, oczywiście przy jakimś tam konkretnym zastosowaniu i odpowiedniej ilości czasu zostawiania tych produktów na włosach, to po prostu ten zapach to jest coś przecudnego. Jeśli kochacie kosmetyki, które przepięknie pachną, to ja Wam polecam, powąchajcie te. No to jest coś przepięknego. Dodatkowo jeszcze utrzymywanie się. On się utrzymuje tak długo na moich włosach, że ja sama chodzę i się wącham. Także słuchajcie, po pierwsze maska intensywnie regenerująca do włosów suchych i zniszczonych, nawilża, przepięknie zmiękcza włosy, przepięknie je wygładza, nie obciąża, oczywiście zostawiona na piętnaście, tak około piętnastu do dwudziestu minut, dłużej troszeczkę już tam problemów robi, ale przy tym czasie naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. Ja kocham e, ogólnie te maski, dla mnie one są najlepsze, super regenerują włosy, włosy są później przepięknie, takie naprawdę mięciutkie, wygładzone, super się układają, nie puszą się, nie elektryzują się same, same po prostu plusy. E, dodatkowo właśnie przetestowałam sobie tą odżywkę, którą się, ona jest, działa niby w sześćdziesiąt sekund i tutaj jest siedem w jednym, ma wy, wygładzać na całej długości, ma być tutaj dzięki tej odżywce termoochrona podczas stylizacji, głębokie nawilżenie, ułatwienie rozczesywania, piękny połysk, ograniczenie elektryzowania się, podatność na układanie. Zgadzam się z tym wszystkim.
Przepiękny zapach jeszcze do tego dodam, czyli osiem w jednym, w jednym naprawdę odżywka działa, super się spisuje, tak jak tutaj jest napisane, zostawiamy ją na tą około tej minutki. W tym czasie jeszcze sobie wypłukam, wiecie, cały brodzik, bo co robić podczas tej minuty, zostawiam na włosach, później spłukuję. No, niesamowite wygładzenie, niesamowicie pięknie, pięknie włosy się układają, są naprawdę tak fajnie mięciutkie, ale nie przyklapnięte. Tego właśnie oczekuję od produktów, żeby dbały, regenerowały, nawilżały, ale nie obciążały i to mi to daje. I jeszcze mam tutaj coś takiego, naprawdę ciekawy produkt dwufazowy, który oczywiście mieszamy, spryskujemy włosy mokre bądź też suche, to jest dobre i mimo tego, że spryskuję ten, tym produktem włosy suche, nie robią one się tłuste. Miałam kiedyś odżywkę, tylko nie pamiętam, czy to nie była czasem Joanna, też na włosy, mogłam ją stosować na włosy suche, ale niestety kiedy ja miałam włosy suche i spryskałam tą odżywką, to one robiły się tłuste u nasady. Było to po prostu dla mnie niedopuszczalne i od razu zdyskwalifikowana została ta odżywka jako odżywka na, do nakładania na suche włosy. Z tą nie ma tych, tego problemu, dodatkowo jeszcze przepięknie pachnie, także rewelacja. Bardzo się cieszę i bardzo, ale to bardzo Wam polecam, jeśli gdzieś tam widziałyście, u mnie dostępna w aptece. Także dobra, przebrnęliśmy przez temat włosowy i naprawdę serdecznie Wam polecam. Ach, ten zapach po prostu skradł mi, skradł mi serce. Słuchajcie, moi drodzy, tutaj chciałam Wam jeszcze powiedzieć o produkcie, który dostałam tak naprawdę dla mojego Alusia. Dostałam ostatnio paczkę od mojego partnera YouTube'owego z kilkoma drobiazgami dla mnie, ale też były produkty dla Alusia. Dostałam pomadkę tam, produkt chyba do płyn do kąpieli i szampon dwa w jednym, no nie wiem, coś takiego i oliwkę pielęgnacyjną w żelu. Ja nie wiem, coś kurczę, strasznie ostatnio jestem bardzo taka wrażliwa na zapachy i tutaj też będę chwaliła właśnie zapach. A, Jezus, jak to przepięknie pachnie. Tylko że to już jest coś takiego słodkiego, ciasteczkowatego. Właśnie coś mi się kojarzy tutaj z jedzeniem. Ta odżywka jest coś takiego jakby mm, kiedyś Johnson's, Johnson's Baby miał taką odżywkę w żelu. I to jest coś takiego, takie delikatnie żelow, żelowa konsystencja, nie taka, wiecie, lejąca. I oczywiście smaruję tym Alusia. Jemu się też strasznie podoba ten zapach. Odżywka, odżywka, oliwka jak oliwka, wiecie, bardzo natłuszcza, ale Aluś ma bardzo problemy z taką strasznie przesuszającą się skórą, więc dla niego to też jest bardzo dobry produkt. Ja też się wysmarowałam kiedyś po kąpieli i mówię Wam, no to co ona robi z moimi zmysłami zapachowymi, to jest po prostu, no, ach, coś cudownego. Także strasznie się tutaj, widzicie, podniecam zapachami, ale naprawdę uwielbiam produkty, które przepięknie pachną i wy dajcie mi znać, czy też takie lubicie. Także oliwka i to jest dokładnie marka Skarb Matki z witaminą E dla niemowląt i dzieci od pierwszych dni życia. Także dla Alusia stosuję, stosuję również dla siebie, no coś przecudnego. Jak macie okazję gdzieś powąchać, to wąchajcie, jeśli lubicie takie słodkie ciastko, o, ciastkowe zapachy, to rewelacja. No i moi drodzy, przeszliśmy przez całą pielęgnację. Tak się tutaj strasznie nazachwalałam zapachami. Zapach jeszcze będzie, e, albo może powiem, jak już zapach, to mówimy o zapachach. Zapach miesiąca, jeśli chodzi o taki mm, wodę, perfumy, o może tak, perfumy, to na pewno Avon Parisian Chic Chic, e, czyli taki przepiękny flakonik. Ja te, ten zapach kupiłam już dawno temu, no w sumie kilka miesięcy chyba, jak widzicie, dosyć intensywnie zużywam. Bardzo ładny, bardzo seksowny.
Taki dość ostry, dość intensywny, ale naprawdę taki subtelny, przy tym taki strasznie kobiecy zapach, naprawdę na jakąś randkę. Widzę, widzę to tak, czerwona sukienka, bądź też czarna, mała czarna, czerwone usta, piękny kok, jakiś świetny naszyjnik i właśnie, i właśnie ten zapach. To jest, to jest coś. Albo właśnie mała czarna i czerwone szpilki. O, tak to bym widziała i czerwone usta do tego. No rewelacja, także super sprawa. Słuchajcie, moi drodzy, jeśli chodzi o podkłady, bo już przechodzimy do kolorówki, to podkłady mam do pokazania dwa. Te, które najczęściej używałam, to na pewno był Była oczywiście mieszanka standardowo. E, Super Cover od Bell Long Lasting i to jest podkład matująco-kryjący, który nie widziałam niestety w szafie Bell. On był dostępny kiedyś w Biedronce i ja właśnie w Biedronce kupiłam. E, Tutaj akurat mam w tym gorszym kolorku, bo ja wolałam e, ten produkt w beżowym odcieniu, a tutaj mam w, w dwójce, czyli nude i on ma niestety tony różowe, czego ja nie lubię, ale mieszałam go właśnie z produktem od Revlonu Photo Ready e, i jest to zero zero dwa Vanilla i to jest faktycznie taki fajny beżowy, czysto beżowy kolor, który tutaj oczywiście ten produkt zawiera bardzo dużo drobinek rozświetlających. To jest produkt, który ma przepięknie wyglądać na zdjęciach właśnie w kamerze. Mamy przepięknie wyglądać dzięki niemu, także myślę, że na imprezę, jak gdzieś idziecie, będzie, wiecie, że będziecie fotografowane, to śmiało możecie nakładać ten produkt. Ja Wam zrobię mm, osobny test tego, tego, tego podkładu. Teraz troszeczkę jestem ograniczona czasowo, jeśli chodzi o ogólnie o robienie testów podkładu przede wszystkim, bo chcę Wam się pokazać po kilku godzinach, a jak wychodzę na przykład na pierwszą do pracy, to wracam o godzinie osiemnastej trzydzieści, gdzie już jest ciemno i niestety nie mam jak nagrywać Wam sprawozdania, dlatego też robię to w wolną niedzielę, a wolną niedzielę mam co dwa tygodnie, więc jestem strasznie ograniczona w kwestii czasowej. Także, moi drodzy, mieszałam sobie te dwa podkłady, dały mi przepiękny kolorek, przepiękny efekt na buzi takiego półmatu, pół rozświetlenia, co ja najbardziej lubię w tym momencie. Tak przerzuciłam się z takiego płaskiego matu właśnie na taki efekt glow, to mi bardziej odpowiada i takie właśnie produkty sobie dwa stosowałam. Słuchajcie, moi drodzy, kurczę, nie słuchajcie, <laughs> ciągle mówię do Was, słuchajcie. Dalej, moi drodzy, co my tutaj mamy? Korektor, ok, dwa korektory. Po pierwsze, wydaje mi się, że to będzie mm, takie naprawdę mój must have, jeśli chodzi o korektor, coś, co pozostanie na długo w mojej kosmetyczce i coś, do czego będę wracała. Myślę, że do obu tych produktów, ale do tego na milion procent jest to N Y X i to jest korektor, który kupiłam w Douglasie i ja mam go w numerze zero zero dwa Fair i on wygląda w ten sposób. To jest drugi kolorek, najjaśniejszy jest oczywiście zero jeden i on jest taki prawie biały. I ten w tym momencie jest dla mnie idealny, idealny ma odcień, idealny kolor, naprawdę wygląda świetnie. Cudownie się go stosuje, fajnie się rozprowadza, nie zastyga, mimo że, mimo że bałam się właśnie tego po recenzji Hani, bo ona mówiła właśnie, że najlepiej go nałożyć na jedno oko i później na drugie, bo niestety zastyga. I u mnie czegoś takiego, czegoś takiego nie zauważyłam, raczej mi się go fajnie rozprowadza, Nie zastyga bardzo szybko, mogę nim manewrować, wiecie, rozcierać, dokładać jeszcze, czy gdzieś tam, wiecie, jak tu mam więcej rozetrzeć pod, pod bardziej wewnętrzny kącik, nie ma żadnego problemu. Daje przepiękne krycie, przepiękne rozświetlenie dodatkowo i naprawdę jestem nim zakochana. W tym momencie ma dla mnie dobry kolor, zastanawiam się też, czy czasem nie kupić sobie tej trójki, bo ta trójka była taka bardziej naturalna, żeby po prostu osiągnąć taki efekt bardziej krycia niż rozświetlenia. Także bardzo serdecznie Wam polecam, cena około, nie około, tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, wcale nie taka droga, myślałam, że on kosztuje około czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt złotych, a kiedy um, weszłam i zobaczyłam na cenę, to byłam mega zaskoczona, pozytywnie oczywiście, bo za to, co on robi, to jest godzien tych trzydziestu złotych, naprawdę. E, I a on ile ma tutaj mililitrów, żeby sobie tak zobaczyć, bo nawet nie zerkałam wcześniej. A teraz pewnie nie znajdę, tak? trzy gramy mililitrów, trzy gramy, a ten z Kobo ma, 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 ma siedem mililitrów, tak? Kurczę, to dziwnie. Myślałam, że ten ma więcej, bo wyglądają podobnie, zobaczcie. Ale chyba ta tutaj szkło jest takie grubsze. Dobra, mniejsza o to. Dalej drugi korektor, ale to jest Modeling Illuminator i to jest przez producenta nazwane raczej takim rozświetlaczem. On ma pozwalać na idealne wymodelowanie i podkreślenie wybranych partii twarzy, rozświetla skórę, sprawiając, że wygląda ona świeżo i promiennie. Perfekcyjnie maskuje oznaki zmęczenia, ale poprzez to, że właśnie tak fantastycznie odbija światło, czyli takie, wiecie, troszeczkę zmylenie tutaj przeciwnika. Fajnie właśnie rozświetla, ja mam w numerze zero, sto dziesięć, sto jeden, przepraszam, czyli tym najjaśniejszym i to jest, to jest kolor ciemniejszy, dużo ciemniejszy niż ten z N Y X-a, ale właśnie fajny daje taki efekt rozświetlenia, jak kręcimy głową, to on się fantastycznie odbija poprzez, jak nas, na nas pada takie, nie mogę się dzisiaj wysłowić, światło, w zależności czy to sztuczne światło, czy to właśnie światło też słoneczne, fajnie odbija tak się od naszej skóry i naprawdę daje taki efekt rozświetlenia, kryje przez to właśnie oznaki zmęczenia, jakieś tam cienie, ale nie jest to produkt kryjący. Dalej, moi drodzy, moje brwi, bo mam coś nowego do brwi. Jest to produkt z Max Factora i szczerze powiedziawszy nie powiedziałabym jeszcze jakiś czas temu, że spodoba mi się kredka do brwi, raczej wolałam cienie, ale właśnie zakochałam się. Max Factor w kolorze brown i jest to kredka do brwi. I powiem Wam, że ma przepiękny taki, tutaj mam tą oliwkę nałożoną i nie wiem, czy mi się nałoży teraz ta kredka. Ona ma taki właśnie fajny kolor brązu, takiego zgaszonego brązu. Daje bardzo fajny, taki subtelny efekt. Oczywiście możemy nałożyć ją mocniej. Ona nie jest jakoś tak mega napigmentowana. Ja mam takie uczucie, że ona właśnie jest tak napigmentowana, żeby nie dawała mocnego efektu na brwiach. Oczywiście jak będziemy nakładali ją w jednym miejscu dużo, to ona da mocniejszy efekt, ale mi naprawdę, ja robię kilka pociągnięć tak po brwiach i ona od razu fajnie maluje. Nie robi jakichś takich, wiecie, krech grubi, grubych, da, daje ten kolorek tak równomiernie i powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem z niej mega zadowolona. Nie wiedziałam i naprawdę szczerze powiedziawszy nie powiedziałabym jeszcze jakiś czas temu, że spodoba mi się kredka do brwi. Na razie sobie właśnie ta, tą kredkę stosuję i jestem z niej zadowolona i bardzo Wam polecam, jeśli lubicie kredki do brwi, bo ta ma bardzo fajny kolor. Dalej, moi drodzy, Jak jesteśmy przy oczach, może tak, to po pierwsze liner, liner z, od marki Golden Rose i kupiłam go właśnie w połowie miesiąca. Pokazywałam Wam, robiłam makijaż właśnie z nowościami, tam był ten korektor, był też właśnie ten, ten liner i liner, który ma fajny, fajny, cieniutki, e, cieniutki aplikator. Możemy narysować cienką linię, możemy oczywiście przycisnąć i ta linia będzie dużo grubsza, także w zależności jak lubimy, tak malujemy. E, powiem Wam szczerze, że naprawdę e, za pierwszym razem tak mi gładko nie poszło, ale za drugim razem szło po prostu jak masełko. Tutaj bardzo cieniutka linia, później grubsza. Naprawdę fajnie się malowało tą jaskółkę bez żadnych problemów e, i powiem Wam, że kilka razy go stosowałam i ani razu nie musiałam poprawiać tej kreski, bo naprawdę bardzo precyzyjnie, bardzo fajnie i łatwo można było namalować tym produktem właśnie kredkę, kreskę. I ja mam go w kolorze czarnym i o, tutaj jest nawet napisane, że trzeba trzymać do góry nogami. Widzicie? Teraz odkryłam, tak ruszałam sobie i zobaczyłam, zobaczyłam. Ja Wam w tamtym filmie mówiłam, że właśnie tego typu linery trzyma się do góry nogami, żeby ten tusz spływał i nawet tutaj producent daje nam o tym znać, także Także fajnie, fajny, fajny produkt, polecam Wam. Kosztował mnie na stoisku Golden Rose około dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć czy trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, moi drodzy, jak jesteśmy przy oczach, to tusz. Tusz, który skradł moje serce po raz drugi i przypomniałam sobie właśnie o nim, jak byłam ostatnio w Opolu. Marka Eveline i jest to Extension Volume i zrobiłam Wam test na żywo. Taki tak naprawdę update um, testu na żywo tego produktu, bo on jest fantastyczny. Ma taką zwykłą szczoteczkę mm, silikonową, niewyprofilowaną. On ma dawać natychmiastowe wydłużenie zmysłowe, spektakularne podkręcenie, rozdzielenie, modelowanie, intensywny czarny kolor. Jedyne, z czym się nie zgadzam, to z tym intensywnym czarnym kolorem, bo to jest zwykła czerń, bez jakiegoś szału, ale wydłuża natychmiastowo. Tak, tak, tak strasznie rozdziela te rzęsy, nie robiąc przy tym takich, wiecie, pajęczych nóżek. Tak strasznie rozdziela te, te rzęsy, jest ich tak bardzo dużo, że ja jestem po prostu w szoku. Uwielbiam go, e, nałożony w dwóch warstwach daje taki mocniejszy efekt, ale nie takich e, bardzo spektakularnych sztucznych rzęs, ale naprawdę wygląda to mega naturalnie. Bardzo ładnie, bardzo tak fajnie, subtelnie, naprawdę daje super efekt i jestem w nim zakochana po raz drugi. Bardzo Wam polecam, jeśli gdzieś tam go znajdziecie, bo on był dostępny kiedyś w Biedronce za dziewięć dziewięćdziesiąt, a w szafie Eveline kupiłam go za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, moi drodzy, jak jesteśmy przy... E, dobra, przy oczach, ale przejdziemy sobie do twarzy, to oczywiście chciałam Wam e, powiedzieć o moim ulubionym produkcie do konturowania, czyli o Inglocie w numerze pięćset pięć. E, produkt, który kupiłam sobie jakiś czas temu i on kosztuje około trzydzieści złotych i jest to, jest to kolor e, taki zimny brąz. E, I powiem Wam tak, że on jest przepiękny, przecudowny, kocham go, ale na żywo wygląda super. Niestety w kamerze zauważyłam kilkakrotnie, że robi mi małe kuku. E, On przy jeszcze takim tutaj tle, takim delikatnie sinawym, robi się siny. W, w zależności od tego, jak jeszcze pada światło, jak się tak obracałam w niektórych filmikach i światło słoneczne centralnie padało mi tutaj na moment wykonturowania, to to wyglądało na strasznie sine, jakby ktoś po prostu gdzieś mnie uderzył. Także na, w kamerze niestety w tym oświetleniu nie wyglądało za dobrze, ale na żywo wygląda przecudnie, uwielbiam go i on właśnie jest um, produktem, który nie lubi się w dużej ilości, bo w dużej ilości właśnie rozcierany, pod wpływem rozcierania niestety robi się delikatnie sinawy. Także jego nakładamy w małej ilości i nie rozcieramy bardzo, bardzo mocno. Także, także taka moja mała rada, ale kolor ma przepiękny. Dzisiaj na, na, no, na kościach policzkowych i wykonturowaną twarz, po prostu naj, naj, <laughs> najprościej mówiąc, mam produktem ze Sleeka w kolorze Fair i to jest to takie sławne teraz trio. Mam i bronzer, i rozświetlacz i powiem Wam szczerze, że znowu się zakochałam. Ach. Dalej, moi drodzy, oczy. Pokażę Wam dwa produkty, które bardzo, bardzo polubiłam, mianowicie Maybelline Eye Studio i jest to, są to takie cienie jakby troszeczkę wypiekane, taka paletka, malut, maleńka paletka i ona jest w numerze sześćdziesiąt dwa. Otworzę ją czy nie otworzę? Otworzę. E, coś takiego i oczywiście serce skradł mi ten tutaj kolor, który jest przepiękny. To jest taki rdzawo-brązowawo, czekoladowo, e, złoty brąz. Naprawdę przecudny. Oczywiście osypuje się masakrycznie, ale daje przepiękny efekt na, na powiekach. Takiego, takiego rdzawego koloru, takiego fajnego jesiennego. E, I nakładam go samego na powieki, na górną i na dolną, delikatnie rozcieram. Delikatnie rozcieram jakimś takim ciemniejszym troszeczkę brązem i to wygląda przecudnie. Także super sprawa. Ten różowy nie używam go w ogóle, używam raczej tego brązu, który jest przepiękny. I e, kolejny produkt i przedostatni produkt to jest Bell z tej serii Hypoallergic i to jest eyeshadow w numerze siedemdziesiąt, czyli taki pojedynczy mały cień. I już Wam pokazuję kolor taki fajny, delikatnie pomarańczowy, taki łososiowo-pomarańczowy. O właśnie, e, tak on wygląda i ja bardzo lubię go nakładać, e, to jest e, on kolor taki perłowy, o wykończeniu perłowym, lubię go nakładać mm, jako taki produkt samodzielny na całą powiekę, oczywiście nie aż pod łuk brwiowy, bo on się bardzo mieni i świeci, to jest taki właśnie perłowy kolor, tylko, e, tylko właśnie tak na całą powiekę ruchomą, delikatnie ponad załamanie e, i wytuszować rzęsy i wygląda tak mega świeżo wtedy ten makijaż, tak fajnie, to oko jest rozświetlone bardzo, ale to bardzo go lubię. E, I moi drodzy, ostatni produkt, ten, który mam na ustach, czyli, czyli właśnie Vipera w, w, z tej serii, już Wam mówię, Just Lips i to jest numer szesnaście i powiem Wam szczerze, że ten produkt odkryłam na nowo. Ja go dawno, dawno, dawno dostałam od kogoś, ale wydawał mi się za, za trupi, wydawał, wydawał mi się za jasny I jakoś go nie nosiłam, nie wiem, twierdziłam, że on jest mało napigmentowany, nie wiem, ale ostatnio wyciągnęłam go właśnie z tej mojej szafeczki, gdzie mam wszystkie kosmetyki, nałożyłam na usta i do takiego makijażu świetnie mi się zgrał. Oczywiście tutaj troszeczkę to światło może padać, może on wyglądać za bardzo trupio. To jest taki mm, odcień nude z delikatnymi takimi właśnie brzoskwiniowymi, łososiowymi kolor, e, odcieniami, tonami. Bardzo ładnie wygląda na ustach, tak strasznie naturalnie, nie jest absolutnie korektorowy, ani nie jest taki mm, strasznie trupi. Bardzo ładnie wygląda na ustach, usta są zaznaczone, nie, nie giną na tle całej twarzy i on mi się mega podoba, także numer szesnaście. I dobra, moi drodzy, przebrnęliśmy przez wszystkich ulubieńców, także e, troszeczkę tych produktów było. Oczywiście dajcie standardowo mi znać, um, jeśli miałyście któryś z tych produktów, jak Wam się stosuje, jak, jak u Was się spisują, e, może macie jakieś specjalne patenty na jakieś dane kosmetyki, także czekam tutaj na Wasze komentarze i cała reszta na pewno również e, ze mną. I co, kochani, to by było na tyle. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Trzymajcie się, do zobaczenia, buziaki, hej!